Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, Joyville. Moi drodzy, giereczka, która rozgrywa się w opuszczonym obozie dla dzieci. Dzień dobry, Mysiu Pysiu, proszę mnie... O, masz pana misję, ja też mam pana misja. Moi drodzy, jeśli czekaliście na jakiś kolejny horrorek, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Huli buli, tak? Mam nadzieję, że mnie nie skrzywdzi. To tuptam przed siebie, nie patrząc za siebie. Otworzyłem, mamy kamerki. Dzień dobry, jakieś żółte gówno. Czy to ty? Huli buli. Idziemy dalej przed siebie. Aresztowano founder of... Dobra, założyciela tego obozu. Super, mam pistolet. Jednak kamerę. <laughs> Okej.
Is this thing even recording? Okay. Okay.
Okej.
I don't know what's happening here, but something is terribly wrong.
Dobra, nie wiem, co się dzieje. Coś jest bardzo nie tak.
Everyone, all the children and the other employees, they vanished without a trace.
Co ja tutaj robię? Dobra, wszyscy pracownicy zniknęli.
I'm the only one left.
Czego ja tutaj szukam?
It had eyes,
Pewnie też swojego jakiegoś zaginionego dziecioka. Tak, tak, wszyscy wiemy, że dzieją się straszne rzeczy.
origin.
Pokaż, co tam jest. Spójrz tam, co tam się dzieje.
Roaming in Joyville.
Bo ja widzę, że coś tam łazi.
Searching.
Potrzebujesz pomocy. Biorąc pod uwagę, że znalazłem tę kamerkę w takim miejscu, to ty chyba już nie jesteś żywy.
I need to reach out to someone. Anyone who can explain this. If you're watching this.
Raczej ci już nie pomogę. Ło! Przylazł! Przylazł! Był tu! Chyba ziomkowi już nie pomożemy, widzowie. Chyba nie. Czy mogę się czymś bronić? Wezmę to do obrony. Nie podchodź do mnie, mam mopa. I nie zawaham się go użyć. Będę cię napieprzał tym mopem. A może samochodzik? Nie, samochodzika nie mogę wziąć, więc będę po prostu szedł z mopem. O! Wow, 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 wow. Halo! Kto mi zgasił światło? Gdzie mój mop? Wow, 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 wow. Proszę mi nie mrygać, kuźwa! Mopa zgubiłem! O, tu jest, tu jest, tu jest. O, kurwa! Co się stało? Co się stało? Ktoś mną rzucił. I to nie byłem ja. Chcę wziąć z powrotem swojego mopa. Dobra, zrobię porządek z kartonami. O! Pięknie. No, kuźwa. No co nie? No a po co ja robiłem porządek? Wiem, co trzeba zrobić. Trzeba zbić szybę. Ech. Nie, dobra, dobra, dobra. Chyba nie o to chodzi. To spróbujmy znaleźć jakieś inne przejście. Ej, ale tu już nic nie ma. Mopcian, miałeś mi pomóc i wyważyć drzwi. Czy coś tutaj jeszcze jest takiego, co mógłbym wziąć? Może pomiędzy kartonami jakiś kluczyk? Czy coś? Tak? Nie? Chyba nie. Może gdzieś tutaj jakiś kluczyk? Halu? O!
Nie wiem, co to jest. Nie wierzę. Tu są klucze, widzowie. Były. Mam je. Mogę się w końcu tutaj dostać. Więc ja razem z Mopcian, chodź, chodź, Mopcian, chodź, idziemy. Dobra, co my tutaj mamy? Kabelki. Prawdopodobnie muszę je połączyć, tak? Ale który do którego? Żółty do... Czekaj, gdzieś musi być instrukcja. Coś jeszcze pewnie pominąłem. Dobra. Może na tych kamerach. Ej, to byłoby logiczne. Picy, picy, picy. Może na kamerach jakaś podpowiedź. To jest zajebista podpowiedź. Pewnie muszę kabelki podłączyć i dopiero wtedy trachnąć tym. No dobra, tylko że tutaj nie ma żadnej podpowiedzi, jak to połączyć ze sobą. To jeszcze jest kolorowe. Jeden zielony. Czekaj, czekaj. O! Zielony jeden. Dobra. Niebieski 5. Dobra, zrobimy to. Ocalę, nie wiem, kuźwa, pana misja. Nie wiem, po co ja tutaj jestem. Dobra, mamy różowy 4. Prawie dobrze. Różowy. Różowy idziesz na czwórkę. Żółty na trójkę, czerwony na dwójkę. Czerwony 2. O! To tutaj dobrze przynajmniej. To na 3. W takim wypadku ten na tutaj. No. Biały to był ostatni, który został, więc lecimy. Czy teraz coś się stanie, jak kliknę? Stało się coś? O! Poszła iskierka. Jest! Możemy wejść i jechać. Jadę przed siebie, nie patrząc za siebie. Dobra, widzowie. Mamy to. Dotarliśmy do kolejnego etapu gry. Proszę, niech żółte coś mnie nie krzywdzi. Proszę. Dzień dobry, Uli Buli. Okej, chyba pana misia potrzebuję zeskanować tutaj? No, zapomniałem o Mopcian. Dobra, widzowie, wszyscy w komentarzu pożegnajcie Mopcian. Odszedł i nie wróci. Już nigdy. Dobra, otwarte pomieszczenie, zamknięte pomieszczenie, zamknięte pomieszczenie. Dobra, mamy jedno otwarte. I słyszę dziwny dźwięk. Okej, co my tutaj mamy? Fiolet... Dobra, biorąc pod uwagę poprzedni etap, to tutaj wszystko jest dosyć ważne. Tu jakiś plecaczek. Halo? Halo, plecaczek? Nie, plecaczek raczej. Pan Misiu!
<clears throat>
Dzień dobry, Misiu Pysiu, znalazłem pana Misia.
Hi.
Co jest z tym panem Misiem? Ja też mam swojego, tylko niebieski jest.
This teddy bear is no ordinary toy.
To nie jest...
It has a special chip Embedded in it. A chip that can do incredible things.
Zwykła zabawka. To też nie jest zwykła zabawka. Ten misiu się kurwa rusza. Dzień dobry, panie misiu. Czy mogę tobą rzucić? Picy, picy, picy. Dobra, nie, nie mogę nic z tobą zrobić. Kurde, myślałem, że będę mógł tobą rzucać czy coś jak panem Albercikiem. Ale chyba nie. Dobra, zeskanujmy go. Albo naładujmy, bo on ma 20% baterii, więc może ja go tutaj ładuję po prostu. Jednak nie. Jednak rozładowałem mu baterię. Świetnie. Ciemność. Panie misiu, czy umiesz świecić? Panie misiu, nie chcę tu być. <laughs> Nie chcę tu być. Dzień dobry.
Hello, and welcome to Joyville. My name is Harrison Vanderbilt.
Miałem jeszcze chwilę, żeby się wydostać.
At Joyville, we believe that childhood should be filled with laughter, exploration, and unforgettable memories.
Ajajajajaj. Nie zapowiada się dobrze. Dobra, mamy tutaj karteczki, że było tu cudownie.
And we've crafted an experience like no other, tailored specifically to ignite the spark of joy in every child's heart.
Z pewnością było cudownie. Wziąłem coś ze sobą. To chyba jakaś karta dostępu czy coś. Czy możemy tędy przekitrać się? Nie. Dobra, ja tutaj zwiedzę wszystko tak ładnie.
In Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can into a realm of limitless wonder and joy.
Zielone 1, niebieskie 2. Może to też nam się później przyda. Ej, ale generalnie miejsce wygląda bardzo, bardzo sympatycznie. Tylko że jak zacznie mnie jakiś gówno gonić, to już nie będzie sympatycznie.
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian searching for a safe further than Joyville, join us in creating memories that will last a lifetime.
Wow, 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 dobra, panie misiu, trochę się poobijaliśmy. Proszę mi nie krzywdzić, ja tutaj jestem w sumie nie wiem po co, ale pewnie pod dziecioka. Czy tutaj co? O! Co? Nie, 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 nie! Co ja mu zrobiłem? Rozładowałem go. Kuźwa, panie misiu! Chyba najpierw powinienem mu to włożyć. I co teraz? Czerwone. Niebieskie. Nie rozumiem. Niebieskie? Nie rozumiem o co... Czy ty na mnie patrzysz w tym momencie? Zakręciłem kołem. Joyville. O ty pojebie ty. Kurwo ty! Dżownico! Chyba tak nie miałem robić. Chyba nie o to chodziło. Akurat tutaj już musiałem sobie spojrzeć mniej więcej w neta, bo patrzyłem, kuźwa, gdzie mogą być te kolory.
Joyville, we believe in the power of imagination and the pure delight that toys can bring to children's lives.
A są tutaj! Świetnie, nie zauważyłem.
That's why we've curated toys that will transport your little ones into a realm of limitless wonder and joy.
Odpaliłem to, nie patrzyłem na kolory, świetnie. Musimy zacząć od góry do dołu, czyli najpierw od czerwonego, który może być wszędzie w tym momencie. Nie wiem, dajmy na to, że tu jest.
So whether you're a parent seeking a transformative summer experience for your child, or a guardian seeking for a safe and engaging environment, look no further than Joyville.
Nie był tutaj. Dobra, zaczynamy od czerwonego, nie denerwuj się. Tu jest czerwony. Dobra, dobra, dobra. Super. Teraz lecimy z pomarańczowym.
Join in creating memories that will last a lifetime.
Pomarańczowy też jest tutaj. Pięknie.
Come and discover the unparalleled joy that awaits in our marvelous store.
Pomarańczowy, dobra. Kolejny będzie żółty. Żółty jest tutaj.
Super. Proszę mnie nie krzywdź. Mamy to. Kolejny będzie zielony. Zielony jest tutaj. Dobra, teraz to jest easy. Cyk. Głupia dżownico. Dobra, kolejny będzie taki niebieski dziwny. Ten chyba. Chyba ten. Taki niebieski, jasny. Ten? Tak. Dobra, teraz niebieski ciemny to będzie ten. Dobra, ty dżownico się uspokój. I fioletowy. I fioletowy będzie tutaj. Dobra. No. Nie wystawiaj ząbków, dżownico. Zadowolona dżownica? Mamy to. Wszystko zrobiłem. Dziękuję, dżownico. Ej, patrzy się. Dżownica się patrzy. Dobra, idę z panem misiem. Przepraszam cię, że jesteś martwy, panie misiu, że masz 0%. To nie wygląda stabilnie. Czy ja naprawdę umarłem? Czy ja umarłem? Trafiłem gdzieś. Gdzie jest pan misiu? Oddaj mi pana misia. Oddaj pan misia. O, mam latarkę. Ale pan misio był moim najlepszym kumplem tutaj. Proszę, oddaj mi go. Widzę oczy. Albo to brud na monitorze, nie wiem. Nie, jednak mam pana misia. Dobra, dzień dobry, panie misiu. Raczej zaraz będę uciekał, krył się i tak dalej. Nie podoba mi się to. Panie misiu. Słyszysz to? Słyszysz to, panie misiu? Proszę, zabierzcie mnie stąd. Nie, tu raczej nie mogę. Nosek mnie swędzi. Danger. Chyba tu nie przejdę. Nie, tu nie przejdę. No nie. Czy będę się tutaj bawił z jakąś fioletową dżownicą? Proszę, nie. Idziemy po szlamie. Krew widzę. Albo czerwony szlam, czyli więcej dżownic. Dżownico, zamrygam cię na śmierć. Odejdź. Mało przyjazne się wydają. Co to za zielony glut? Dobra, idę przed siebie, nie patrząc za siebie. Zielona dżownica poszła na górę. Mogę wyłączyć latarkę. Super. Mamy kolejną łamigłówkę. Znów się pewnie pogubię. Zrobiłem jedno wielkie nic. Dobra, tu jest potrzebna ewidentnie bateria. Czy coś nam te kartony tutaj dają? Raczej nie. Dobra, zastanówmy się. Będę mógł naładować baterię i pewnie pana misia. Finalnie. Co my tutaj mamy? Tutaj mogę wsadzić pana misia, ale jest rozładowany, więc tam pójdziemy sobie później.
Czy tutaj... Nie, myślałem, że to jest jakaś drabinka. Czy mogę ewentualnie tędy jakoś skikuśnąć? Ej, może po kartonach? To by było logiczne. Cyk. W sumie dużo tych kartonów mam. Cyk. Hop siup, hop siup i hop siup. Dobra, mamy to. I tu gdzieś prawdopodobnie będzie bateria, nie? Zamknięte, świetnie. I coś tu musi być. Krzesło. Ej, nie no, bez jaj, coś tu musi być. O, jest coś. Dobra, to już wiem, gdzie mogę wsadzić. Hop, siup, hop, siup, hop, siup. Wkładamy to, widzowie, tutaj. I teraz mogę to pociągnąć. Aha, dobra. Muszę zrobić tak i tak. Dwa na raz. Tu wsadzam pana misia i pan misiu jest w tym momencie ładowany. Dobrze, panie misiu. Przywracam cię do życia. Żyj, panie misiu, żyj. Teraz powinien, kurde, wstać i zacząć chodzić i gadać z nami. Powiesz coś? Nic nie mówi. Świetnie. Miałeś być super kompanem. Dobra, to idziemy dalej, widzowie. Ile to ci zabrało? Ej, nic ci to nie zabrało. No to dobrze. To idziemy dalej. Picy, picy, picy. Czy tutaj... Słyszałem kroki. I chyba nie były moje. Do piwnicy niżej. Nie podoba mi się. Ale chodźmy zobaczyć. Czy mogę te kartony... Nie. Nie. Chyba... Chociaż? Chociaż chyba nie. Dobra. To tam nie wchodzimy. Tu zamknięte. Tu zamknięte. Tu otwarte. Tu jeszcze więcej kartonów. Też tędy nie przejdę. No dobra. Dzień dobry. Zielony potworze. A to co to? Game room. O, otwarte. Myślałem, że będę musiał coś jeszcze zrobić. Idziemy do pokoju zabaw. Co może pójść nie tak? Bylebyśmy nie trafili na to żółte gówno. Panie Misiu, jak coś, to rzucę tobą i będziesz nas bronił, dobra? Pokój zabaw. Evil, evil. Niedobrze. I jeszcze te dżowniczki. Evil, evil. To ja tam nie chcę. <laughs> Ja tam nie... Halo?
Mogę tędy? Tam było... Biorąc pod uwagę te wszystkie napisy tam, to ja tam nie chcę. Chociaż tutaj... Tu z kolei jest ciemność. Spróbuję mimo wszystko wejść. Skończy się to tragicznie, widzowie. Panie misiu. A tu królisia potrzebuję. No dobra. To królika nie mam. To idziemy do dżownic. Dawaj, panie misiu. Zjeżdżamy. Hasiu! Siu! Proszę mnie nie krzywdzić. Czy otwarte? Zamknięte. Oczywiście. Ej! Byłem tu. Chyba. Tak? Tak. O kurwa! O kurwa! Nie spodziewałem się. Nie wiem, gdzie mam iść. Goni mnie? Oczywiście, że mnie go... Idę tu? Jednak tam nie idę. Nie wiem, gdzie mam iść. Chyba jestem martwy. Jestem bardziej niż martwy. Idę do wieży. Czy dosięgnie mnie w wieży? Idzie tu? Halo? Prawdopodobnie musiałem gdzieś uciec. Tylko nie wiem gdzie. Nie wiem, co zrobić. Prawdopodobnie będzie stał przy wyjściu, nie? Tu nie wejdzie. Pewnie stoi tam, nie? Panie misiu, jesteśmy żywi i zarazem martwi. Bo nie mamy jak się stąd wydostać, panie misiu. No. Mamy przerąbane, panie misiu. Chyba że mogę przez to okno wyjść. Dawaj, z główki. Nie. Panie misiu, musimy umrzeć. Świetnie. Prawdopodobnie będę musiał tutaj po prostu powrócić. Więc... Panie misiu, po prostu będziemy biec przed siebie, nie patrząc na siebie. Wydupiam stąd. Ty żółty gównioku. Zapal światło. Picy, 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 bierz pana misia. Dobra. Wchodzimy do środka. Czy on tu będzie wchodził? Proszę nie. Proszę nie wchodź tu. Siema. Nie mogę iść, nie mogę iść dalej. Nie. Zamrygam cię. Odejdź. Odejdź, zamrygam cię. Czy mogę... Kurde, ja nie mogę tam iść. Co, polazł sobie? Zniknął? Teleportował się? Światło się stało. Mamy kolejny jakiś pokój zabaw. I znowu się zamknęły drzwi. Dobra. Co my tu mamy? Piłeczki. Jak byłem mały, uwielbiałem takie zamki. Klocek. Co ja robię? Widzieliście to? Ej, ja mogę latać! Panie misiu, pa, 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 pa. Wejdźmy na ten klocek i zacznijmy latać.
Mam pomysł. Hops. I teraz... Ho! Jednak nie. Jednak się nie udało. Dobra, natomiast... Czy jest tutaj jeszcze jakiś taki klocek? O! Może ten klocek muszę położyć tutaj. To było logiczne. Dobra. Teraz mamy żółty klocek. No bierz pana misia. Aha, dobra. Cyk. Dobra, rozumiem. I będę potrzebował z tym klockiem tam pójść. Wezmę żółtego klocka tutaj, bo z nim będę musiał się przekitrać. I teraz tak. Panie misiu, odpal nam platformę. Bierę tego klocka i idziemy tutaj. Cyk. Pięknie. Dobra. Czyli teraz żółty klocek w to miejsce. Nie wiem za bardzo, co się otworzyło, więc ja zdejmę go i położę z powrotem. Nie wiem totalnie, co się zmienia. Czy zielony gdzieś mogę tu... O, dobra, mogę tu zielony wstawić. I mamy teraz czerwony. Chodź, czerwony klocku. A czerwony klocek gdzieś tutaj na górze chyba można było wstawić, z tego co pamiętam. Więc cyk. Ile... Czerwony klocku, chodź tu! Nie! Położę go na platformie. Czekaj tutaj na mnie ładnie, dobra. To zrobię cyk i lecimy na górę. Dobra, i czerwony klocek. O, tutaj trzeba było wsadzić. Dobra. I teraz otworzyło się kolejne przejście. Dobra, tutaj będę musiał wszystkie te klocki poustawiać. Czerwony gdzieś na górę. Okej, tu czerwony i wil. Niedobrze. Kurczę, nie wiem jak ten czerwony tam, bo wezmę to, to zamykają się te drzwi. Dobra, mam pewien pomysł. Co jeśli wezmę te wszystkie klocki i teraz je poustawiam z wyjątkiem czerwonego. O, tędy mamy jakieś przejście i tu się otworzyło. Dobra, mamy to. Mogę wsadzić z powrotem czerwony. Cyk. I wrota się otworzyły. Dobra, jest, mamy to. Idę przed siebie, nie patrząc za siebie. Pan Misiu jest ze mną. O kurwa. To wygląda jak...
Co to za piłeczki? Co tu robią te piłeczki? To wygląda jak typowy etap, w którym zaraz będzie mnie coś goniło. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Dobra, otwarte. Spierdalamy, panie misiu. Dobra, tędy. Nie wiem, kurwa, nie ma nigdzie strzałek. Strzałki, gdzie są strzałki? Strzałki. Jestem martwy. Tam byłem i był przypał, więc chodźmy teraz tutaj. Ej, to wygląda jak dobre przejście. Zajebiście. Uciekam. Muzyczka się nie skończyła, więc prawdopodobnie dalej mnie goni. Tak, dalej mnie goni. O nie. No ty chyba sobie jaja robisz. A skąd ja miałem wiedzieć, jaki jest kod? Dobra, teraz będę dodatkowo jeszcze patrzył na cyfry. Widzicie gdzieś cyfry? Jakiekolwiek. Po drodze. Nie bez jaj. Tu... A 7. 7, 7, 3, 7. 7, 7. Super. Mamy siódemkę. 0. 0, 7, 5, 0, 7, 5, 7. 0, 7, 5, 7. No dlaczego? Cyfry mam wrażenie, że się zmieniają. O, widzicie, teraz jest 0, 5, 0, 5, 5, 5, 0. Wkurwia mnie ta gra. 0, 7, 3, 0. 0, 7, 3, kurwa. 0, 3, 7, 7, 3, 0. 7, 3, 0. 7, 3, 0. 0, 7, 1, 2. Czyli 0, 7, 1, 2. Kurwa, nie zdążyłem jednego kliknąć. Otwórz się! Kurwa mać! 0, 1, 5, 1. O tak, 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 tak. W końcu, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu. Jaja se robisz. Jaja se robisz. O kurwa. Najgorsze jest to, że ja mam wrażenie, że on jest kuźwa daleko, że ja go serio daleko zostawiam, a on, nie wiem, jakoś speeda łapie tam. 2, 5, 4, 2, 5, 4, 7.
2, 5, 4, 7. Spierdalam, proszę, proszę. Proszę, kurwa, bo serio, wyłączę to. Jedź, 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 jedź. Nie wiem, czy mam coś kliknąć jeszcze. Tak. Aj, ty żółta mendo, ty. Tfu. Na ciebie. Jadę. Co się stało? Dlaczego się zatrzymało? Panie misiu, wyjaśnij mi to. Chyba to ja zginąłem. Albo i nie. I tu skończyła się historia. Szczerze, jeśli miałbym tę giereczkę zestawić razem z Garten of Banban i Poppy Playtime, to Poppy Playtime jest na pierwszym, Garten of Banban na drugim, a to na trzecim. Jakoś tak szczerze trochę nie przekonywały mnie te zagadki, a końcowy etap to w ogóle ja pierdzielę. Mam wrażenie, że ładnie biegnąłem, zostawiałem go mega w tyle, a i tak mnie doganiał. Na koniec, trzeba było to ultra szybko wszystko przeklikać. No ale dobra, widzowie, udało się. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się niebawem w jakimś innym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!